Prawie dziesięć lat temu Lech Wałęsa został naszym pierwszym abonentem. Polska telewizja kablowa powstała bowiem w osiemdziesiątym dziewiątym roku, a jako że pierwszy został utworzony oddział P T K w Trójmieście, tak wcześnie było możliwe okablowanie domu prezydenta. Założycielem P T K jest znany biznesmen polskiego pochodzenia David Chase. P T K to pierwsza i największa w Polsce firma zajmująca się projektowaniem, budową i eksploatacją profesjonalnej sieci kablowej. Nasz sygnał dociera już do około dziewięciuset tysięcy abonentów w Polsce. Oddział w Gdańsku jest obecnie najpotężniejszą i najbardziej doświadczoną filią P T K w Polsce. Posiadamy już ponad sto czterdzieści tysięcy abonentów. System telewizji kablowej, na którym swoją działalność opiera P T K, to między innymi kilka anten satelitarnych, z których każda jest przystosowana do odbioru sygnału z innego satelity, techniczne centrum telewizji kablowej, gdzie następuje przystosowanie sygnału z satelity do transmisji kablowej. Podziemna i naziemna instalacja kablowa, za pomocą której sygnał dociera z centrum odbiorczego do odbiorników telewizyjnych u naszych abonentów. Już od kilku lat za pośrednictwem sieci kablowej możemy oglądać programy telewizyjne z całego świata. Gorące wiadomości przedstawiane przez zagranicznych dziennikarzy, wstrząsające reportaże, ciekawe filmy, między innymi nowości z H B O, programy przyrodnicze i muzyczne. Egzotyczne kraje i ludzie zaglądają do naszych domów ze szklanego ekranu. Młodzież nie potrafi już żyć bez M T V, a dzieci z zaciekawieniem oglądają kreskówki na kanale Cartoon Network. Oferta dostępna w sieci kablowej P T K będzie teraz jeszcze ciekawsza i z pewnością trafi do bardziej wymagających klientów. Od lipca dziewięćdziesiątego ósmego roku P T K wprowadziła Wizję T V, pierwszą w Polsce telewizję cyfrową. Jest to najnowocześniejsza forma transmisji programów, która umożliwia wysoką jakość odbioru oraz zwiększenie ilości nadawanych programów. Platforma Wizji T V to początkowo czternaście, a docelowo trzydzieści dwa nowe satelitarne kanały tematyczne. Obecnie abonenci P T K mogą znaleźć w poszerzonej ofercie naszej sieci kablowej między innymi kanał autorski Wizja jeden, gdzie obejrzeć mogą filmy, informacje, programy dla dzieci oraz sport. Dużą popularnością cieszą się kanały Hallmark, National Geographic, a także Bet on Jazz, na którym fani jazzu z pewnością znajdą coś dla siebie. Również zwolenniczki powikłanych losów bohaterów seriali brazylijskich mają swój kanał Romantica. Wszystkie programy nadawane są w języku polskim, a dostępne są jedynie jako platforma Wizji T V. A T Entertainment podpisała bowiem szereg porozumień na wyłączność do emisji kanałów.
Od kwietnia dziewięćdziesiątego ósmego roku klienci P T K otrzymują co miesiąc ciekawy magazyn dla abonentów Twoja Wizja. Pismo to wydawane jest na bardzo wysokim poziomie, a już sami autorzy Karolina Korwin-Piotrowska, dziennikarka Radia Z, krytyk filmowy, Andrzej Nartowski, komentator finansowy Twojego stylu, Janusz Łętowski, prawnik, humanista, autor książek, Michael Lagozo ma swój program kulinarny w programie Kawa czy Herbata, świadczą o zawartości merytorycznej tego pisma. Panowie znajdą tam ciekawe teksty na temat sportu i samochodów, panie zaś nowinki ze świata mody i przepisy kulinarne. Sieć naszej telewizji kablowej doprowadzana jest do budynków w kanalizacji teletechnicznej pod ziemią. Jest to możliwe dzięki umowie podpisanej z Telekomunikacją Polską S A. System zainstalowany przez P T K jest hermetycznie szczelny i nie koliduje z innymi sieciami telewizji kablowych oraz satelitarnych, które znajdują się na osiedlach mieszkaniowych. Okablowanie budynków jest wykonane metodą wewnętrzną w klatkach schodowych lub metodą zewnętrzną po elewacji, zgodnie z wolą spółdzielni i jej mieszkańców. Instalacja założona zostanie według uzgodnionego wcześniej przez spółdzielnię i P T K projektu technicznego sieci lub przy wykorzystaniu istniejącej już w budynkach sieci kablowej. Zapewniamy, że system zostanie zainstalowany bez zniszczenia otoczenia zewnętrznego i wewnętrznego budynków oraz z zachowaniem ochrony środowiska naturalnego. Oprócz dostarczania programów telewizyjnych P T K zapewnia eksploatację i konserwację zainstalowanego systemu, bezpłatny serwis i naprawę zainstalowanej sieci, bezpłatne usuwanie usterek sieci kablowej w mieszkaniach lokatorów, bezpłatne dostarczanie piętnastu programów radiowych, pełną legalność świadczonych usług. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Polska Telewizja Kablowa zorganizowała szereg akcji charytatywnych. We wrześniu i w październiku odwiedziliśmy piętnaście szkół podstawowych w Trójmieście, gdzie zaprezentowaliśmy dzieciom programy edukacyjne National Geographic, Travel Channel, Discovery, Planet, Quest T V oraz Music. Do szkół doprowadzany jest obecnie kabel z sygnałem P T K. Przedstawiciele naszej firmy brali również udział w obchodach pięćdziesięciolecia Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia cztery dla dzieci niepełnosprawnych w Gdyni, której przekazali szereg kolorowych gadżetów. Placówka otrzyma od nas bezpłatną instalację i abonament. Polska Telewizja Kablowa dba też o swoich najstarszych abonentów. Zorganizowaliśmy w tym roku dwa spotkania dla seniorów w kasynie we Wrzeszczu. Uczestnicy imprezy bawili się doskonale, a zwycięzcy pojechali do domu z cennymi nagrodami.
W sierpniu byliśmy jednym ze sponsorów słynnego biegu Świętego Dominika. Jego uczestnicy walczyli o zwycięstwo na ulicach gdańskiej Starówki. Nasi najmłodsi i najstarsi abonenci wzięli udział w biegu abonentów P T K w kategoriach od dziesięciu do osiemnastu lat, od dziewiętnastu do pięćdziesięciu lat oraz od pięćdziesięciu lat wzwyż. Współpraca ze spółdzielniami układa się znakomicie. Umowy są podpisywane na okres nawet dwudziestu lat. Zgodnie z porozumieniem właściciel udziela zgody na rozpoczęcie budowy i eksploatację sieci kablowej oraz udostępnia listę administrowanych przez siebie budynków, które mają być podłączone do sieci telewizji kablowej. Warto dodać, że wskazane przez spółdzielnie szkoły podstawowe otrzymują usługi telewizji kablowej nieodpłatnie. P T K udostępnia spółdzielniom jedną częstotliwość na kanał osiedlowy. Skorzystała z tej możliwości spółdzielnia mieszkaniowa Morena, która przez ten kanał od kilku lat komunikuje się ze swoimi mieszkańcami. Do tej pory P T K podpisała umowy między innymi z P G M w Gdańsku Śródmieściu, Gdańsku Oliwie, Wrzeszczu oraz Nowym Porcie, Spółdzielnią Mieszkaniową Przymorze, Spółdzielnią Mieszkaniową Kolejarz, Spółdzielnią Karwiny, R S M imienia Komuny Paryskiej, S M Morena, Zrzeszeniem Prywatnych Właścicieli Mieszkań Gdańsk, Spółdzielnią Mieszkaniową Zakoniczyn, Chełm, Stoczniowiec, Janowo, Morską Spółdzielnią Mieszkaniową, W A M Gdynia, Spółdzielnią Bałtyk, Zarządem Miasta Gdańska, Sopotu, Gdyni oraz Rumi. A oto jak oceniają nas abonenci.
Pozytywnie teraz oceniam. To, to jest bardzo dużo programów polskojęzycznych, nie? Także no, cała rodzina moja to jest zadowolona, że jest taki rozszerzony program.
My jesteśmy jedni z pierwszych, którzy w ogóle z tej telewizji korzystamy. Jak tylko zakładali, nasza dzielnica była, no razem z Wałęsą, panowie przychodzili, że Wałęsy installują i u nas, prawda? No i wówczas od tego czasu mamy.
Jeśli chodzi o, o programy telewizji kablowej, to są bardzo bogate. No, interesuje mnie bardzo yy, Discovery, przyrodnicze filmy, yy, no jakie tam jeszcze są, naukowe.
A pani jakie ma swoje ulubione programy?
Ja tak jak mąż, bo zawsze musimy razem oglądać, więc mamy wspólne takie zainteresowanie. Wszystko nam się podoba i w ogóle to się podoba, że coraz więcej jest programów w polskim języku, że, że no jest coraz lepiej, coraz więcej. Ja pamiętam początek, jak to było tak mało tych programów i to było w innych językach obcych. A teraz już możemy wszystko oglądać, wszystko rozumiemy, także jest przyjemnie bardzo. Nie wyobrażam sobie życia bez telewizji kablowej.
Polska Telewizja Kablowa P T K.